Staramy się tym rolnikom opowiadać i przekonywać ich do tego, jakie soja ma zalety, a jest ich naprawdę sporo. Przede wszystkim wpływ na glebę. To jest taka podstawa, o którą wszyscy powinniśmy dbać, o to, jaką mamy strukturę gleby i jak rośliny, które uprawiają, wpływają na tą glebę. W związku z tym zawsze w tym płodozmianie przyda się roślina, która poprawia tą strukturę, która tworzy próchnicę, która poprawia jakość, ilość próchnicy, jakość gleby, ilość mikroorganizmów w glebie.
I wszystko to soja jest w stanie dowieść.
Tak, i to jest wszystko. Ja tak naprawdę mogłabym tutaj takim na jednym tchu wymieniać całkiem sporo tych zalet, ale właśnie soja to wszystko niesie. Soja ma bardzo duży, bardzo rozbudowany system korzeniowy. W związku z tym, kiedy tego korzenia już nie ma, tam powstaje potężny system kapilar, dzięki którym jest lepsza dostępność do wody roślin następczych i lepsze magazynowanie wody. Gruzełkowatość gleby. Rolnicy często mówią, że po soi nie muszą, jeżeli mają system orkowy w gospodarstwie, to po soi nie orają, bo ta gleba jest bardzo fajnie spulchniona.
Czyli też wspieranie rolnictwa zrównoważonego tutaj się kłania.
Tak, zdecydowanie. Soja bardzo dobrze odnajduje się w rolnictwie zrównoważonym.